Usiądź na macie, nogi na szerokość bioder, stopy na macie, kolana patrzą w górę. Przechyl miednicę do tyłu, tak jakbyś chciał, chciała schować ogon pod siebie. Zaokrąglij plecy do litery C, patrz w pępek. Obojczyki daleko od siebie, klatka piersiowa otwarta. Następnie odłóż kilka kręgów na matę i wróć. Pracujemy mięśniami brzucha. I znowu podwiń miednicę, zaokrąglij plecy i odłóż kilka kręgów na matę. Z każdym powtórzeniem odkładaj coraz więcej kręgów na matę, aż odłożysz cały kręgosłup. Broda delikatnie w stronę mostka, pępek wbity w kręgosłup. Na końcu z wdechem ręce w górę i na wydechu wracamy. Jeśli jest za trudno, po to trzymamy się za uda, żeby się do nich przyciągnąć. Ewentualnie możemy też złapać za nogę i pomóc sobie nogą. Połóż się na macie. Stopy wbite w matę, kolana patrzą w górę. Kość krzyżowa wbita w matę, odcinek lędźwiowy odklejony od maty. Daj sobie dłonie na dolne żebra i staraj się wraz z wdechem rozpychać swoje dłonie żebrami na boki. Klatka piersiowa otwarta, broda delikatnie w stronę mostka. Oddychamy. Ręce wzdłuż ciała. Z wydechem unieś jedną nogę, kolano nad biodro i dodaj drugą nogę. Z wdechem odkładamy. Z wydechem znowu nogi w górę, zacznij teraz od drugiej nogi i z wdechem odłóż. I tak jeszcze kilka razy, zaczynaj raz od prawej, raz od lewej nogi. Zostaw kolano uniesione nad biodrami, wyprostuj jedną nogę, zostaw czterdzieści pięć stopni nad matą, weź wdech i na wydechu zamień nogi. Daj sobie dłonie za głowę, odklej głowę od maty, tak żeby wydłużyć kręgosłup. I znowu na wdechu przytrzymaj prostą nogę i na wydechu zamień. Złap za nogę, zewnętrzna dłoń bliżej, bliżej kostki, wewnętrzna bliżej kolana. Nie przyklejaj uda do brzucha, bardziej staraj się wydłużać kręgosłup. I teraz spróbuj na wyprostowanej nodze. Też nie przyklejamy, tylko staramy się wydłużyć kręgosłup. Odłóż stopy na matę, kolana na boki, rozluźniamy się.
Unieś kolana z powrotem nad biodra, z wdechem ręce nad głowę, z wydechem wracamy okrężnym ruchem nad klatkę piersiową. Jeszcze głowa albo na macie, albo uniesiona nad matę, wtedy będzie trochę trudniej. Możesz dodać wyprost nogi. Z wdechem ręce nad głowę, wyprostuj nogę, z wydechem wróć. Najtrudniejsza wersja, prostujemy obie nogi. Z wdechem ręce nad głowę, wyprostuj nogi i z wydechem wróć okrężnym ruchem. Paznokcie skierowane w stronę podłogi. Odkładamy, rozluźniamy się. Dłonie za głowę, łokcie szeroko. Sięgnij prawą dłonią do lewego kolana i wróć. Lewą dłonią do prawego kolana i wróć. Stopy na macie. Z wydechem sięgamy, z wdechem wracamy. Trudniejsza wersja. Unosimy kolana nad biodra. I znowu sięgamy teraz do łydki, do zewnętrznej części łydki i wracamy. Postaraj się odkleić łopatkę od maty. I teraz sięgamy prawym łokciem do lewego kolana, a lewym łokciem do prawego kolana. I tak na zmianę. Na wdechu przytrzymaj pozycję i na wydechu zamień. Jedno kolano przyciągasz do klatki piersiowej, a drugą nogę prostujesz. Ok, odkładamy, rozluźniamy się. Kolana nad biodra, unieś dłonie piętnaście centymetrów nad matę i za chwilę do rytmu staraj się uderzać dłońmi o powietrze pod nimi. Uwaga, zaczynamy. Połóż się tak, jakbyś był, była w pozycji stojącej. Palce zadarte, nogi na szerokość bioder, kręgosłup neutralny. Z wdechem ręce w górę, z wydechem do przodu, broda do mostka i odklejamy kręg po kręgu od maty. Pracujemy mięśniami brzucha. Całe ciało aktywne. Wyobraź sobie, że ktoś cię trzyma za talię i ciągnie mocno w tył.
Do brzucha masz przyczepioną piłkę i chcesz się wokół niej owinąć. Weź wdech i z wydechem wróć na matę, przyklejając kręg po kręgu do maty. Wdech, ręce w górę, z wydechem wracamy do pozycji siedzącej. Owijamy się wokół piłki, bierzemy wdech i na wydechu wracamy. Całe ciało aktywne, nogi napięte, brzuch napięty. Jeśli jest za trudno, złap za nogę i ciągnij nogą do przodu. Tak samo możemy wrócić z pomocą nogi, ale staramy się nie przenosić na nią całej pracy. Pracujemy dalej brzuchem. Staraj się nie przyklejać ramion do głowy. Kręg po kręgu wydłużaj kręgosłup. Usiądź na skraju maty, nogi ugięte, plecy proste. Złap za kolana, zaokrąglij plecy. Z wdechem spróbuj przetoczyć się po macie, a z wydechem spróbuj wrócić. Staraj się nie zmieniać odległości kolan od Twojej klatki piersiowej. Nie rób gwałtownych ruchów, pracuj mięśniami brzucha.